Halo, witam! Sims 2 dzisiaj. Gramy u Nergali, no i u niej już jest tutaj Bernard, już się wprowadził, już wszystko fajen, fajen. No i co? Gramy do czwartku i trochę będziemy myśleć o tym, co ciekawego tu porobić, tak na dobrą sprawę. No jakichś wielkich, konkretnych planów nie mam. To chyba nowość, jeżeli chodzi o tę serię. A tak pomyślałam, że fajnie by było zarobić, fajnie by było coś, no nie wiem, ten pokój trochę ogarnąć, jakiś ślub im zrobić, bo widzę, że Bernard taki niezdecydowany. Ja mu jeszcze nie zmieniłam tego wspomnienia, w sensie dalej ma gdzieś tutaj, gdzie to jest. Dalej ma czerwone wspomnienie tutaj, że się zaręczył z Nergalią, no bo ja planuję, żeby oni tam, no, byli małżeństwem, tak, Nergalia, wiem. No i jak planuję, że będą małżeństwem, no to nie chce mi się dwa razy zmieniać wspomnień z czerwonych na zielone, więc po prostu bardzo chętnie, no, zrobię to za jednym zamachem. Na razie to ty zaraz będziesz szedł do pracy, a ty mogłabyś na przykład, no nie wiem, pograć sobie, bo jesteś w stanie tragicznym po tym pożarze, który był ostatnio. Idziesz do pracy? Idziesz do pracy, świetnie, to idź do pracy. No i tak, w ogóle fajnie byłoby się rozmówić z Ksawerym, bo Ksawery dalej tutaj jest zaserduszkowany i w ogóle. No zastanawiam się, czy robić to Nergalią, czy zrobić to Ksawerym, jak będę grać Ksawerym. Jest to na pewno kwestia do przemyślenia. O matko. Akrobacje. O kurde. <laughs> 20 tysięcy, dobra. Dobra, jeden plan z głowy. Dobra, to istnieje rzeczywistość, w której nawet się stąd wyprowadzamy, ale czy ja potrzebuję się stąd aż wyprowadzać? W sumie to nie. Ale na razie bawi mnie sam koncept, że 20 tysięcy tak o po prostu. Ile masz techniki, hopie? Trochę masz. Weź napraw komputer. Nergalia się wyspała, fajnie, to jak się wyspała. Ty masz mało zabawy, on ma mało towarzystwa, to słuchajcie, świetna, świetna sprawa dla was. Zapraszam, proszę bardzo. Wszyscy zadowoleni. Ej, on nie ma obawy, żeby ślub zrobić. Słuchajcie, to jest idealny moment w takim razie. Jak wy jesteście w piżamach i w ogóle, żeby zrobić to teraz. A zróbcie to na balkonie. W sensie, małżeństwo zróbcie na balkonie. No nie, <laughs> to róbcie na łóżku. Dobra, ale chodźcie mi na balkon. Ja chcę, żebyś ty zaproponował jej małżeństwo. Na balkonie. Bo kurde, tak jest romantyczniej. Jest tu w ogóle jakiś sensowny widok z tego balkonu? No... Drzewa, okno sąsiada, w sobie balkon sąsiada. Widzę, dlaczego moglibyście. Więc teraz jesteś Nergalia Piechur. Mam nadzieję, że ci się podoba, że jesteś świeżo upieczoną żoną, bez żadnego przyjęcia. A, w ogóle, a propos przyjęcia, ja a propos w ogóle, którędy mi się skojarzyło? Mi się skojarzyło z tym, że były te spotkania tego klubu miłośników kosmitów. Ja wam zapomniałam powiedzieć na początku, o Matko Święta, czynsz. Losowałam kostką na Nergalię, czy ona będzie chora. I nie, skubana nie jest. I to mnie strasznie bawi, bo to tym bardziej jakby tak pokazuje, że Nergalia w sumie to nie potrzebowałaby aż tak się kolegować ani z Noxanem, ani z nikim, bo W sumie to zdrowa jest, ale z drugiej strony mogła usłyszeć o tym, że ludzie chorują i że jest to w jakiś sposób niepokojące dla niej. W sumie ty pracujesz dzisiaj? Od 14. Dobra, to może jak wrócisz, to zrobisz takie spotkanie. Weź zjedz sobie jeszcze tosta. Bernard to mógłby się na przykład, nie wiem, przespać. No tak, bo nie mamy śmietnika. Nie no dobra, kupię wam może jakiś śmietnik. Dobra, teraz już mamy śmietnik. Nergalia to w ogóle mogłabyś, czekaj, jest tu coś takiego ask to be friends, tak, mogłabyś tak na przykład zacząć, jako że jesteś świeżo upieczoną żoną, to być fair dla swojego faceta i tak, no bo ja tu już mężatką jestem, to w ogóle to nie wypada tak teraz, czekaj, ask to be friends, nie, ja muszę być fair dla mojego męża i w ogóle, ja nie chcę, żeby mój mąż tutaj coś tego. Tymczasem Bernard <laughs> zadzwoń Sim, bo Wiktoria Łatka powinna nie pracować, przynajmniej tak mi się wydaje, nie jestem pewna. Kurde, jak do 15, do której ty pracujesz? Do 19, kurde, to tak słabo trochę. Dobrze, ja cię zespawnuję, bo ty wyjdziesz wcześniej z pracy, Wiki, żeby się zobaczyć z Bernardem. Dobra, jest Wiktoria. Popieść ją, złap ją za dupę, weź tam gorące pocałunki, możesz uskutecznić. Casual woohoo bed, tak, świetnie. To Nergalia zrywa ze swoimi romansami, a Bernard jest Bernardem. Pożegnaj się z Wiktorią, świetnie. I możesz iść dalej spać. <laughs> O matko, Nergalia. Zażądaj gotówki. Awansuje. To świetnie się składa, że Wiktoria akurat wychodzi i Nergalia to w sumie nie widzi, że wychodzi od niej z mieszkania, bo tego nie widać. Ona będzie myśleć, że wychodzi stąd, od pana nie tak. Także tak, wszystko się udało. <laughs> Niecny plan został wprowadzony w życie. No, panie nie tak. Czemu pan ze mną flirtuje? Panie nie tak, ale my sobie powiedzieliśmy just be friends. Sorry, panie nie tak. Nie, proszę się nie zakochiwać we mnie. Panie nie tak to jest nie do... To nie tak. <laughs> Tak nie można. Dobra, czy ty możesz zrobić wtedy to spotkanie? Czekaj. Zaproś grupę na zabawę. Ktoś mi powiedział, jeżeli teraz nie pomyliłam, nie? Że jak się zrobi na spotkanie, to jest czas ograniczony tego spotkania. Jak się robi na zabawę, to podobno nie. I chcę to teraz spróbować zweryfikować. O, Ula i Noxan przyjdą. Myślałam, że będzie gorzej. I oni będą tak stać teraz tutaj? Dobra, to może weź tam podejść, jakiś dowcip opowiedz. O dobra, ruszyli się. Dobra, weź tam pogadaj z tym Noxanem. Pogadaj sobie z nim o tym, co się dzieje teraz w mieście. No, pospędzaj z nim czas czy coś. Co się? Bernard, dzbanie, gaś ogień, więcej pożarów. No, po ostatnim razie to idzie ci lepiej, bo... Chociaż nie, ty nie byłeś wtedy, to Ksawery wtedy był, jak był pożar. Dobra, gaś ogień, o, strażak ci się dołączył do tej imprezy. Weź spaghetti, no, do pracy będziesz jechał. Tak, takie życie, takie życie, takie życie włamywacza. W tym czasie twoja świeżo upieczona żona rozmawia o tym, jakie to jest wspaniałe, że ona nie zachorowała, ale jakie to jest smutne, że inni zachorowali. Możesz coś jeszcze z Ulą porobić? Gdzie jest Ula? Weź chociaż z tobą jeszcze pogadam. Jakoś spędźmy czas razem, żeby nie było, że Nergalia się nie integruje, nie? No nie śpi na ławce, Boże. Jak się wypięłaś w ogóle, matko.
Dobra, a jak się zakończa takie spotkanie? Bo ja nie wiem. Zbierz grupę. Aha, można zebrać grupę i koniec spotkania. Okej, dobra, ale zróbmy koniec spotkania, bo ty to taka zmęczona jesteś i w ogóle. Dobra, pograj sobie chwilę, pójdź spać. W ogóle, Jezu, ciągle zapominam, bo ty masz 19 dni do zmiany grupy wiekowej, a ty masz 30. Tak być nie będzie, bo ty to w ogóle powinieneś być w podobnym wieku co Nergalia. O tym też zapomniałam, widzicie. Pozostałe dni, odejmij dni, Bernard. A to jak wrócisz, to ci się odejmie. No dobra, spoko. O, właśnie, wróciłeś, świetnie. No i teraz jesteście w tym samym wieku. Wiktoria, która ma z tobą Bernard dziecko, to twoja kochanka, więc może być młodsza. Wszystko super. Dobra, to tam się ogarnij, pójdź spać czy coś. Szybko leci, już jest wtorek praktycznie. Szkoda, że on się boi mieć dziecko, bo ja bym bardzo chętnie im zrobiła dziecko tutaj, tylko takie właśnie chciane. Chciałabym, żeby to było przynajmniej chciane dziecko tym razem, bo skoro Nergalia ma niechciane dziecko, to teraz z Bernardem mogłaby mieć takie, no wiecie, chciane dziecko. No ale chciałabym, żeby on nie miał tej obawy. No i co teraz? No nic teraz, muszę poczekać. <laughs> Chociaż w sumie może ci przejdzie, jak się obudzisz, pokaż. Nie, nie przeszło ci, trudno. Ja myślę, że Nergalia w takim razie, jako kobieta sukcesu, <laughs> mogłaby nie pytać go o zdanie i mogłaby stwierdzić, że tym razem to nie będzie zwykłe barabara, tylko to będzie staranie się o dziecko. Więc postaraj się z nim o dziecko, bo ja bym chciała, żebyście mieli dziecko. Tak zależy mi na tym. Skoro tak wam idzie sielsko-anielsko życie ostatnio, w ogóle jedzie do pracy, to chciałabym, żebyście sielsko-anielsko mieli jeszcze dziecko, żeby było jeszcze bardziej anielsko. W teorii jest jeszcze właśnie ten Ksawery, ale jakoś tak im dłużej o tym myślę, tym bardziej wydaje mi się, że Ksawerego, który no dostał w sumie wrzucone przez okno dziecko, to chciałabym rozegrać jakby Ksawerym to. Nie chcę teraz robić czegoś takiego, że Ksawery przyjdzie i zacznie się kłócić i w ogóle, bo myślę, że to dużo ciekawsze, dużo fajniejsze będzie właśnie ze strony Ksawerego, żeby coś takiego wykombinować, że on będzie chciał się rozmówić z tą Nergalią. Natomiast tutaj no to co? No to jest ta Wiktoria, jest ten pożar, który w ogóle... Ja nie wiem, co z tymi pożarami w tej rodzinie. To jest i tak lepiej niż u pionków, ale no nadal beznadziejnie. Ty masz godziny pracy takie C, w sensie no w tych samych godzinach pracujesz co Wiktoria, więc to też jest trochę słabe. Zastanawiam się, czy dzisiaj u Wiktorii właśnie łatki jeszcze nie zagrać, bo tutaj widzę strasznie szybko leci ta tura i w ogóle. Wiem, że następny właśnie powinien być Ksawery, ale tak nie wiem, jakoś nie mam ochoty dzisiaj grać tym Ksawerym. Wydaje mi się, że chciałabym dzisiaj tak bardziej chillersko pograć, więc no Wiktoria, która jest teraz samotną matką i jedyne kto do niej przychodzi to ewentualna druga Wiktoria, to jakoś tak wydaje mi się spoko opcją. No tak, relaks. Kreatywność byś chciał, no to tam zróbcie co chcecie i co musicie. Ja bym kupiła w sumie półkę na książki.
I w ogóle tu pokój trzeba by zrobić. W ogóle czyje to są kwiaty? Weź pokaż mi te kwiaty. Tak, to są Bernarda. Znaczy od Bernarda. I teraz tak, to jest ACR, więc to wypadałoby gdzieś też postawić. Postawmy to na balkonie. Nikt się nie obrazi. Gorzej, że gdzieś bym chciała postawić takie rzeczy jak komputer i trochę nie mam na to pomysłu, chyba że tu. Dziwne miejsce, ale lepsze takie niż żadne. Dobra, to mogę zdjąć, bo teraz to już nie robisz nielegalnych rzeczy, to mogę pousuwać. Zróbmy jakiś pokój temu dzieciakowi, jak się będzie rodził. Bernard gotuje, to ostatnio nie skończyło się zbyt dobrze. A ty robisz hija. No i zrobił porcję tylko sobie. No naprawdę teraz ona będzie robić sałatki, Jezu drogi. Weź tam zapisz w pamiętniku, bo mam moda, że od tego rośnie kreatywność, to może ci kreatywność wzrośnie, bo ty chcesz, może ci się przeroluje to niechcenie dziecka w chcenie dziecka. No i nie przelosowało się, trudno, będziesz najwyżej niezadowolony z życia z tego powodu. Dobra, państwo się wyspali, widzę. Weź podaj tym razem to spaghetti. Tobie rośnie brzuch dalej, świetnie. Gdzie ty idziesz to podać? <laughs> Okej, rozumiem, Nergalia ma zjeść na zewnątrz, dobrze. Nergalia idzie zjeść na świeżym powietrzu, jako że rzadko wychodzi, jest w ciąży, to przyda jej się trochę odetchnąć świeżym powietrzem i zjeść na zewnątrz. A może powitaj piesia? W sumie żadna rodzina nie ma żadnego zwierzaka. To było ciekawe, jakby udało się akurat, nie no, akurat za wrogość to zgań, ale to było urocze, jakby się udało akurat psa jakoś zaadoptować. Proszę mi się dać tutaj pogłaskać i inne rzeczy porobić. Bernard, posprzątaj ten talerz. No i poszedł pies. Kurde, szkoda. No dobra, Nergalia, kiedy rodzisz? Środa już jest. To już rodzisz. I kogo mamy? Zielony chłopiec. Będziemy na niego losować w przyszłej turze, wiecie o tym, prawda? No dobra, ale mamy chłopca. Nazwijmy go Franciszek. O, <laughs> no tak. No cóż, chyba nie jesteś zbyt szczęśliwy z tego, że masz to dziecko. To zła decyzja życiowa. I trzeba będzie to przemyśleć w sumie. Jezu, czemu pan nie tak? Weź go. Panie nie tak. Proszę, proszę wyjść. Dziękuję. Nakarmy Franciszka, przytulmy Franciszka, wsadźmy Franciszka do kojca i pójdźmy spać. A ty, Bernard, w stanie absolutnie tragicznym, patrząc na to, co teraz się dzieje z tobą. W sumie. A wiecie co? Poszłabym tobą na parcelę publiczną i stwierdziła, że nie będę już grała tą Wiktorią Łatką. Może w razie czego nią i Boczuchem się zagra razem, ale zagram na razie po prostu tutaj. Bernard stwierdza, że on, jakby ta ciąża i to, że urodziło mu się kolejne dziecko, którego on w sumie jednak wcale nie chciał, to przeładowało go to. Cześć Aleksandra. Przeładowało go to absolutnie. On nie wytrzymuje psychicznie teraz, on musi iść się wyładować. Wiecie, to jest ten motyw, że chcecie, żeby wasza była dziewczyna wróciła, ale moment, w którym udaje wam się odzyskać tę byłą dziewczynę, ojejku, Urszula, o matko, to jest moment, w którym ona jakby traci dla was na wartości i odzyskanie jej to już mimo wszystko jakby... To, że odzyskał tę dziewczynę, nie znaczy, że wiecznie będzie dla niego ważna. Jakby Odzyskał ją i już przestała być ważna. Więc teraz chodź tu, bo tu jest, poza tym, że tu jest Seb, to jest tu Kalista Farciarz, więc powitaj sobie tę Kalistę i możesz z nią na przykład, nie wiem, zagwizdać sobie. Jakoś tam, wiesz, coś tam oczarować, coś tam pogawędzić i w ogóle. Dwa pioruny z nią masz w ogóle. Ona jakby zgodzi się na Will I Woohoo? W sumie niedługo mogłaby się zgodzić. Dobrze, weź jakąś sugestię i zrób, jakoś się obejmij, czaruj. No i dobra, teraz powinna się zgodzić. Auto łuchu. No i proszę, chciałeś na parceli publicznej, to proszę bardzo. Nie powiedziałeś z kim. <laughs> Jezu, jak ty wywijasz w ogóle na tym parkiecie, nie? Dobra, chodźmy na inną parcelę w takim razie. O, sklep odzieżowy, świetnie. Proszę bardzo, poszukajmy jeszcze jakiejś kobiety. Nasz Bernard to musi tutaj, wiecie, musi się odstresować, musi sobie kogoś znaleźć, musi z kimś nowym porozmawiać, musi mieć coś ekscytującego od życia, a nie tylko praca Nergalia, praca Nergalia. Fajnie, że odzyskał tę Nergalię, ale no życie nie toczy się wokół Nergali, nie? Toczyło się wcześniej, bo nie była twoja, ale już jest twoja, więc się nie liczy i trzeba znaleźć sobie kogoś bardziej ekscytującego. Dzień dobry, panie Boczuch. W sumie jak już tu jesteś, możesz go powitać, szturchnąć go, podrażnić się z nim. No tak hobbystycznie w sumie. Pchnij go, spoliczkuj. No hobbystycznie jak najbardziej możesz to zrobić. W sumie wy się bardzo nie lubicie, więc tym bardziej mi to pasuje. A można na przykład, no nie wiem, rzucić się? W sensie jest coś takiego jak atakuj? Dobra, bijcie się. No, super. Czy ty wygrałeś? Tak, ty wygrałeś. Świetnie, patrz jaką masz noc pełną wrażeń. Możesz się wyżyć. Nie dość, że pozytywnie na kobietach, to jeszcze negatywnie na Ksawerym. I sobie powybierasz jeszcze ubrania w międzyczasie. No żyć nie umierać. No ale dobra, bo do pracy idziesz, więc jak w sumie wrócę teraz do domu, to jeszcze zdążysz pójść do pracy. To jest, wiecie, to jest calculated, to jest kalkulatoret. No w sumie muszę się zastanowić, czy w sumie Bernard byłby niezadowolony z tego, że ma dziecko, czy byłby niezadowolony z tego, że ma zielone dziecko? Bo to też nie jest takie oczywiste, tak na dobrą sprawę. Jezu, Ksawery tu przyszedł? Wstawaj, Nergalia. Jednak jak tu przyszedł, to wyjdź w piżamie do niego. Możesz tak, możesz porozmawiać z nim, dlaczego on tu przyszedł w ogóle. I on ci powie, że bo ja cię kocham, Nergalia, proszę, wróćmy do siebie i w ogóle. Ona jest na nie, nie no, daj spokój, pomacham ci ręką przed twarzą. Nie, słuchaj, nie. A ona mu powie, słuchaj, ale to dziecko to w sumie jest twoje, więc ci zostawiam, a ja nie chcę się z tobą być. No jak już przyszedłem, miałam to rozegrać nimi i rozegram to nią. Ech, ech, Simy, psujecie mi plany. No ale dobra, gadają i ona mówi, dobra, podrzuciłam ci dziecko, tak, to jest dziecko, zajmuj się tym dzieckiem, to jest twoje dziecko. Ja mam teraz swoje dziecko, moje dziecko jest lepsze, bo jest moim mężem, mężczyzną, którego kocham i to nie jesteś ty, bo ja cię wykorzystywałam i ja nie mam zamiaru być z tobą w żadnym kontekście i w ogóle just be friends, bo jesteś spoko, ale bawiłam się tobą i nie chcę być z tobą. Mam teraz męża, daj mi spokój, do widzenia.
A pan Lech nie tak to dalej próbuje, widzę. No ale dobra, dziecko leży. Weź zmień pieluchy temu Franciszkowi. Przy okazji nakarm go butelką. No, Wiktoria widzę. Osiedlowy kradziej gazet. No widzę, dalej tu siedzi Ksawery. Czatuje na Bernarda, ale się nie doczatuje, Bernard pójdzie do pracy. No ale w sumie długo nie ma tego Bernarda, ale on zawsze znikał, nie? Nergalia nic nie podejrzewa. Bernard ją kocha przecież. Na pewno jej nie zdradza. No przecież są razem, w związku małżeńskim. Nie, absolutnie nie. Bernard zawsze tak znikał, bo on jest złodziejem, więc to, że on zniknął, to nie jest w żaden sposób dziwne. Zresztą on do pracy niedługo jedzie. Jezu, Ksawery, czy możesz nam się nie władowywać do domu? Czekaj, pożegnaj się z Ksawery. Ksawery, proszę, do widzenia. Dobra, zjedz sobie coś. Bernard zaraz przyjdzie. Bernard właśnie przyszedł, a możesz na przykład walk to work zrobić. Super, poszedł do pracy. <laughs> Nie ma go cały dzień. I co, teraz nie dość, że cały dzień go nie ma, to jeszcze całą noc go nie będzie, nie? Nergalia, totalnie zostajesz sama. No ale dobra, może zobaczymy od razu, co wyrośnie z tego Franciszka, bo z tego, co widziałam, to on na koniec tury będzie miał urodziny i się zamieni w małe dziecko, z tego niemowlaka. Więc sobie jeszcze zobaczymy właśnie Franciszka małego. W ogóle to jest urocze, że on wyszedł zielony. No ale co, to też oznacza, że faktycznie będę na niego losować w przyszłej turze. W sensie, no nie losowałam teraz, bo on no nie istniał, nie? No ale w przyszłej turze... Ksawery, osiedlowy monitoringu, kurde. No tak, jeszcze się ładuj do domu, no Ksawery. Jak ta się obudziła, to poszedł. <laughs> Jezu, może on też się włamuje do domu w momencie, jak Nergalia śpi, ja nie wiem. Dobra, Bernard, bo ty jesteś w stanie śpiącym bardzo. Weź zmień pieluchy temu Franciszkowi czy coś. O, dobra, świetnie. Spędź sobie czas prawilnie. Jezu Chryste. Ksawery, Ksawery, ty do nas przychodzisz tylko po to, żeby pójść chwilę później, tak? Jeszcze zajrzał, zobaczył dziecko, nie mógł uwierzyć, nie? Ej, to się zaczyna robić creepy, to się wymyka spod kontroli, to tak bardzo. Ksawery! Koniec tego dobrego, walcz, atakuj, denerwujesz mnie, <laughs> wywalaj stąd. Rozumiem, że on tak będzie po prostu losowo przychodził do nas teraz codziennie, co 5 minut. Ty w ogóle w pracy powinnaś być. No widzę, że się spóźnia, no jakby... Dobra, weź Franciszka, weź coś porób z tym Franciszkiem, chociaż raz w życiu. Może nie jest to najbardziej chciane przez ciebie dziecko na świecie, ale no jak już jest, to mimo wszystko chcesz je kochać. Tak samo jak Jeremiego, nie? No masz w sumie dwóch synów. Jeremiego wypadałoby odwiedzać, ale to jak będę grać tą drugą rodziną, nie? O matko. No naprawdę straciła pracę. Jezu Chryste. No przykro mi, no. No i patrz, no i pan Lech nie tak oczywiście jest świadkiem tego, nie? No nie patrz tak na mnie. To jest ciekawe, że w dzisiejszej turze wychodzi na to, że we wszystkich momentach twojego życia pan Lech nie tak jest obecny. Bardziej obecny niż twój mąż.
Tak na dobrą sprawę. No tak, zrobiłeś jednego tosta, którego oczywiście ty zjesz. Idź się przespać, bo Franciszek niedługo będzie dorastał i niedługo będziemy kończyć turę. Ja nie wiem, ja tu chcę zrobić chillowską rozgrywkę, a tu pan Lech nie tak cały czas nas nachodzi, cały czas próbuje wejść tutaj, jakaś interakcja, jakiś dowcip, coś tego. Cały czas w ogóle Ksawery nas nachodzi. Ksawery to jest nie do wytrzymania, ja nie wiem, co tu się dzieje. Nie mam pojęcia, ostatecznie gadasz z tym typiarzem. Nergalia pracę straciła w ogóle. Trzeba będzie ci nową znaleźć, a weź poszukaj. No tak, nie poszukasz nowej, bo komputer się popsuł. A jeszcze ty dorastasz dziecko, więc nie naprawisz, świetnie. Ojeju, ty masz te łóżka urocze! Aaaa! Walić ten komputer, pokaż dziecko. Poka Franciszka. O Jezu, jaki bubuś, jakie paliki ma urocze. Ej, podoba mi się. Ej, czajcie czapkę mu dać na razie? Jako że wiecie, haha, syn złodzieja i w ogóle. <laughs> Ej, zostawię mu tę czapkę, bawi mnie ten pomysł. No to mamy małego Franciszka i musimy mu kupić nocnik w ogóle teraz, jakieś zabawki. Półkę na książki można by gdzieś przenieść. Co prawda nie wiem bardzo gdzie. Dobra, roboczo niech sobie stoi tutaj. Ja bym chciała jakieś klocki ci dać. O, dobra, ale włóż go do końca, żeby nie było. W następnej turze w takim razie będzie Wiktoria i prawdopodobnie Ksawery razem, bo w sumie obydwoje teraz wychodzi, że są samotnymi <laughs> rodzicami. I tak myślę, że no jak skoro w tej turze nie zagrałam tą Wiktorią, dobrym pomysłem będzie no zagrać nią razem, tak jakby w turze przyszłej. No myślę, że to będzie okej pomysł. Mam nadzieję, że ten odcinek nie wyszedł za krótki. Starałam się, żeby nie wyszedł za krótki. No ale co no, popsuł nam się komputer, więc nawet pracy nie poszukamy, bo gazetę nam cały czas albo ktoś wyrzuca, albo nam Wiktoria kradnie, więc będę musiała pamiętać, żeby Nergali pracy znaleźć. Nieważne. Dostała pracę w boku znowu? Okej, nie żebym narzekała, bo jak patrzyłam, to było napisane, że straciła. Widocznie tak działają znajomości, nie wiem. No ale co no. Halo, żegnam i do następnego. To pa!